Przez cały rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, który powoli dobiega końca, chcieliśmy razem z Państwem świętować srebrny jubileusz Radia Rodzina Diecezji Kaliskiej. Zaplanowaliśmy aż dwadzieścia pięć wydarzeń. Jednym z ostatnich epizodów tego szczególnego czasu będzie msza święta dziękczynna za dwadzieścia pięć lat istnienia Radia Rodzina Diecezji Kaliskiej, która będzie sprawowana w Narodowym Sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu już w najbliższą sobotę trzydziestego listopada bieżącego roku o godzinie piętnastej w godzinie Bożego Miłosierdzia. Mszy świętej będzie przewodniczył biskup kaliski Damian Bryl. Kapłanów zapraszamy do koncelebry. Na zakończenie mszy świętej w kaplicy cudownego obrazu świętego Józefa Kaliskiego zawierzymy całe nasze radio, rozwój naszej rozgłośni, wszystkich słuchaczy, sympatyków, a także dobrodziejów naszego radia. Dziękujemy Państwu, że od dwudziestu pięciu lat razem z nami tworzycie radiową rodzinę. Dziękujemy za Waszą codzienną obecność, za każdą wspólną modlitwę, za spotkania, pielgrzymki, dobre słowo, a także Wasze materialne wsparcie. Niech nasze świętowanie stanie się naszym wspólnym udziałem. Zapraszamy Was do modlitwy i dziękczynienia. Niech nikogo z nas nie zabraknie. Do zobaczenia w sobotę trzydziestego listopada o godzinie piętnastej w Kaliskiej Bazylice.